Tysiące ludzi bawiło się na koncercie z okazji piętnastolecia działalności artystycznej katowickiego rapera Miuosha.
Wiesz, że robi się rap trochę inaczej niż wszędzie. Gdzie bity są na pręcie, a wałki w patencie. Gdzie dziewięćdziesiąt procent na trackach zostawia serce, a dziewięćdziesiąt procent na koncercie. I więcej! Gdzie to tysięcy mają zdjęcie, nielegalnie. Fajnie jest to.
To nie było tak, że ja piętnaście lat temu zacząłem robić muzykę. piętnaście lat temu w Spodku był taki magazyn Hip Hop Festival, coś takiego, na którym to była pierwsza edycja. Na drugiej edycji już rozdawali magazyn Hip Hop Festival, na którym były nasze kawałki na tej płycie dodawanej. Ale na drugi dzień po tym festiwalu, i ten festiwal się odbywał dziewiętnastego czerwca albo osiemnastego, na drugi dzień rano z chłopakami nagrałem pierwszy oficjalny kawałek Projektora, który wszedł na nielegal i tak naprawdę to jest nielegal, który jest jakby nie przeze mnie, ale oficjalnie zaliczany od dawna do mojej dyskografii jako pierwsze wydawnictwo takie. No i dzisiaj jest piętnastolecie tak naprawdę te, tego dnia, kiedy to nagraliśmy, nie? To był kawałek To Projektor. <laughs>
Na scenie wystąpiło kilkunastu artystów, w tym między innymi Onar, Włodi, Diox, W E N A, Siwydym czy Joka.
Każdy z was prowadzi mnie przez piekło. Do końca naszych dni musi zostać wierną. Bo nawet jeśli niebo dzwoni na pewno miasta zaleje ciemność, ja wiem jedno.
Najlepsze jest to, że to nie są tylko raperzy, bo ci ludzie, z którymi gramy w teatrach i którzy grają dzisiaj z nami, to też są już przyjaciele. I to jest e, Patryk i dziewczyny z Nosfru, Kasia, Asia i Ania, które grały z nami koncerty z Jimkiem, a grają też ze mną koncerty akustyczne. To są wielcy muzycy. To są świetni ludzie z F D G Orkiestry, z którymi przez ostatnie dziewięć miesięcy gramy wszystko w zasadzie i zrobiliśmy kupę fajnych rzeczy. I to są świetni raperzy, których to nie było parę lat u mnie, bo graliśmy w taki, a nie inny sposób i, i zagramy dzisiaj tak naprawdę wszystko, co grałem przez piętnaście lat, bo będzie i D J, i będzie D J z perkusją, i będzie live band, będzie w cholerę gości, będzie koncert akustyczny i będą dwie, trzy fajne niespodzianki.
Skąd się z Miuoszem znamy? Ojejku, to są jeszcze stare czasy. Znamy, wiesz, <laughs> mieszkamy w tym mieście, robimy tą muzykę od lat. Od lat się zachodziliśmy gdzieś tam y, y, o kawałku, który razem z Miuoszem nagraliśmy, Reprezent. To najpierw było lata rozmów, to tak wszystko szybko nie powstaje, także znamy się kupę lat.
O raperze zrobiło się głośno w kraju, ale i na świecie, dzięki współpracy z Radzimirem Dębskim, czyli Jimkiem i Narodową Orkiestrą Symfoniczną Polskiego Radia.
Ten projekt, ta kolaboracja, rozmach, z jakim to wszystko tak naprawdę zaczęło działać, z jakim zażarło, bo okazało się, że te moje teksty bardzo dobrze gdzieś się na tej muzyce znajdują i yy, nośnik, jaką stały się te aranżacje Jimka i w ogóle grupy ludzi, do których ta muzyka zaczęła docierać, bo potrafią do mnie podchodzić pięćdziesięcioletnie osoby na ulicy i mówić, że nie mamy skrzydeł, to jest utwór, który tak naprawdę mówi o nich trzydzieści lat temu i o nich teraz. To jest po prostu coś, coś co po prostu, no, nie umiem tego tak naprawdę jeszcze pojąć, nie? Ale była ogromną trampoliną. Fajnie, że nie wykorzystaliśmy tego w taki bezczelny, biznesowy sposób, bo mogliśmy. Mieliśmy ogromne propozycje, moglibyśmy być naprawdę bogatymi, leniwymi ludźmi teraz, a, a jednak, wiesz, pół roku po tym zaczęliśmy kombinować z teatrami.
E, pół roku po teatrach jesteśmy tutaj i z, z, mam nadzieję, że za pół roku będę w domu odpoczywał po tym wszystkim, ale za rok na pewno będziemy walić jeszcze mocniej, nie?
O Miuoshu mówi się, że jest nowym symbolem Katowic.
Katowice, łapy w powietrze!
Moim zdaniem symbolem nie powinny być tylko i wyłącznie budynki czy miejsca, ale, ale to przede wszystkim powinni być ludzie i tak jak wiemy, że nie wiem, Tadeusz Nalepa był z Rzeszowa, czy Grzegorz Ciechowski z, e, Grzegorz Ciechowski był z Torunia, e, albo zespół Hej ze Szczecina, tak naszym symbolem jest Miuosh i, i dla niego robimy dzisiaj duże urodziny.
Ja się, broń Boże, nie chcę poczuwać do symbolu Katowic i, i wszystkie takie e, tytuły mnie trochę stresują, e, ale e, fajnie, że takie coś się pojawia, bo to nie chodzi o to, że ja się czuję jakoś, wiesz, odpowiednio potraktowany w tym momencie, tylko chodzi o to, że ja bardzo często to miasto y, umiejscawiałem w mojej muzyce w odpowiednim miejscu, bo na takiej muzyce hip-hopowej się, wiesz, wychowałem. I, i, i Nas, i Jay-Z, i Tupac zawsze podkreślali miejsce, z którego są i miejsce, do którego są przywiązani, albo miejsce, które reprezentują najmocniej. I to moim zdaniem jest na dobrą sprawę domeną rapera, żeby pamiętać o tym, skąd się jest, bo raperzy yy, kosmopolici są tak naprawdę dla mnie mniej wartościowi, może nie mniej wartościowi, ale na pewno mniej autentyczni niż autochtoni, nie?
Koncert miał miejsce w katowickiej Strefie Kultury.
Cały Śląsk, cały Śląsk, cały Śląsk, cały Śląsk, cały Śląsk, ręce w górę, ręce wyżej, zróbcie hałas za Katowice!
Miejsce, powiem ci, nie mogłoby być chyba bardziej wyjątkowe, nie? Bo e, po pierwsze jesteśmy na terenie byłej kopalni, po drugie jesteśmy w miejscu, gdzie najwięcej chyba tak naprawdę można dowiedzieć się o tym, jak Katowice się odradzają, jak się zmieniają przez ostatnie lata, a ja to uwielbiam. E, Po trzecie, jak się rzuci kamieniem tam, to trafi się prawdopodobnie w jakąś ławkę, na której Joka siedział i, i, i robił różne rzeczy, może nawet myślał o tym, co napisze na jakąkolwiek płytę. Jak się rzuci kamieniem tam, to trafi się w blok, w którym się poznałem z Jankiem Skrzekiem. E, Jak rzuci się kamieniem tam, to trafi się w budynek Nospru, w którym zrobiłem to wszystko z Jimkiem. Jak się rzuci trochę dalej, to się trafi w dom moich rodziców e, i w moją szkołę, a jak się rzuci tam, to trafi się w teatr, a sto metrów dalej mieszkam teraz, więc ja tutaj dzisiaj byłem dwa razy, bo na próbie i, i, i teraz jestem, żeby zagrać. I za każdym razem przychodziłem tutaj pieszo i szedłem sobie jakąś taką trasą mniej lub bardziej związaną z moją muzyką. Rano o siódmej tutaj szedłem koło teatru, potem koło budynku Nospru i tutaj już byli ludzie, którzy powoli zjeżdżali na tą imprezę z całego kraju. Więc fajnie, że to jest to miejsce i dziękuję wszystkim, którzy nam pomogli. Dziękuję miastu, muszę to powiedzieć, dziękuję miastu. To nie jest tak, że Muszę komuś podziękować. Ja po prostu powinienem i chcę, bo dali nam świetne miejsce na to, pomogli nam ogromnie i cieszę się, że potrafią wyciągnąć tą rękę do nas i nas gdzieś tak wciągnąć, żeby się pokazać.
Tu jest zabawa, impreza, jest mnóstwo ludzi, jest piękna, duża scena, jest bardzo dobre nagłośnienie, jest mnóstwo młodych ludzi, którzy się świetnie bawią, i tych starszych ludzi w średnim wieku, także to o to chodzi, no nie?
Podczas imprezy prowadzona była sprzedaż specjalnie przygotowanego na tę okazję trzypłytowego wydawnictwa Miuosh piętnaście.
Możesz rozerwać się na części, a liczy krople znowu zbiegnie całość się.